Ostatnia szansa Snaxa w CS2. Snax, czyli bardzo dobrze znana wszystkim legenda ze starego Virtus.pro i jednocześnie ikona polskiego e-sportu. Dzisiejszy materiał będzie poświęcony właśnie 31-letniemu proplayerowi, który ostatnio dołączył do jednej z najpopularniejszych organizacji, a mianowicie G2 Esports. Zanim jednak przejdziemy do opisu sytuacji, w której teraz znajduje się snax i opisu całego nowego składu G2, chciałbym, abyśmy nieco cofnęli się do początków. Janusz Pogorzelski, znany w świecie e-sportu jako snax, zaczął swoją przygodę z grami komputerowymi w młodym wieku. Już jako dziecko spędzał godziny przed ekranem, doskonaląc swoje umiejętności w różnorodnych grach. Jego pasja do rywalizacji i niezłomny duch walki szybko wyróżniały go spośród rówieśników. Jednak prawdziwe wyzwanie czekało na niego w grze, która, jak później się okazało, zdecydowanie odmieniła jego życie, a mowa oczywiście o Counter-Strike'u. Snax dołączył do lokalnej drużyny esportowej, gdzie jego talent błyskawicznie został zauważony. Jego intuicja, precyzja i zdolność do szybkiego podejmowania decyzji przyciągnęły uwagę większych zespołów. Wkrótce jego umiejętności dostrzegło Virtus.pro, czyli jedna z najbardziej rozpoznawalnych organizacji e-sportowych na świecie. W 2014 roku snax dołączył do Virtus.pro, co było początkiem nowej ery w jego karierze. Zespół, który każdy z Was dobrze zna, w skład którego wchodzili także legendarni gracze jak Taz, Neo, Pasha Biceps i Bialy, szybko zyskał miano jednego z najlepszych na świecie. Snax stał się nieodzowną częścią tej ekipy. Wniósł do drużyny nie tylko swoje umiejętności, ale i niezwykłą energię oraz determinację. Pierwsze wielkie sukcesy przyszły bardzo szybko. W marcu 2014 roku Virtus.pro zwyciężyło na IEM Katowice, jednym z najbardziej prestiżowych turniejów esportowych w Polsce. Snax błyszczał na scenie, pokazując swoje niezwykłe umiejętności i zaskakujące zagrania. Jego klacze, w których jako ostatni żywy gracz na mapie potrafił pokonać kilku przeciwników i wygrać rundę dla swojej drużyny, stały się legendą na taką skalę, że nawet polski duet hip-hopowy Problem umieścił na początku jednego kawałka reakcję komentatora, którą też na pewno bardzo dobrze pamiętacie. Był to pamiętny klacz z ESL One New York 2016 z meczu Navi kontra Virtus.pro, którego aż żal byłoby wam teraz nie przypomnieć.
But he comes out worse for wear in the end. Neo gone, Guardian wraps back around, then it's going to be Bialy down in the end to just snax. Does find one.
Oh, no.
Let's not leave him out of this. The Big Apple and snax is hungry. He's got one kill already on the USP. Low HP as well on Guardian and Flamie. He's trying to bait them out, trying to get them into one-on-ones as he dances back and forth between the box. What a shot on Simple! Oh, Guardian, bye-bye! And it's on to Flamie. He's tapped it. Flamie's got a big... What in God's name is that from snax? Unbelievable!
I've never seen anything like it. What the hell was that? That's got to be one of the sickest pistol clutches I've ever seen.
Jednak kariera Snaxa nie była wolna od wyzwań. E-sport, podobnie jak każdy inny sport, to świat pełen wzlotów i upadków. Były momenty chwały, ale i chwile, kiedy Virtus.pro musiało zmierzyć się z porażkami. Mimo to snax nigdy się nie poddawał, jego pasja do gry i niezłomny duch walki były inspiracją nie tylko dla jego kolegów z drużyny, ale i dla tysięcy fanów na całym świecie.
Po całkowitym rozpadzie Virtus.pro snax kontynuował swoją przygodę w różnych zespołach. Można go było zobaczyć w międzynarodowych zespołach takich jak MOUZ, czy na przykład jako stand-in w ENCE, ale również próbował swoich sił na polskiej scenie w Illuminar, pierwszym składzie Anonimo, a także w Pompa Teamie. We wrześniu 2023 roku Siuchy, czyli lider zespołu Gamer Legion, przeszedł do MOUZ i na skutek tego drużyna Gamer Legion szukała swojego następcy w roli in-game lidera drużyny. Taką propozycję uzyskał właśnie Janusz Pogorzelski, który był wtedy zmuszony opuścić skład Pompa Teamu i zastąpić Siuchego właśnie w GL. Jego epizod w Gamer Legion był dosyć krótki. Drużynie udało się zakwalifikować na Majora w Kopenhadze, natomiast niestety odpadli już w pierwszej jego fazie. Już po Majorze w międzyczasie zaczął się tworzyć nowy skład G2 Esports. Trenerem zespołu został też dobrze Wam znany Wiktor Tazwojtas, były kolega Janusza, który na swoim koncie również ma bardzo wiele osiągnięć. Za Nexę wszedł gracz znany bardziej ze sceny amerykańskiej, a mianowicie Malbs MD, no i obecny in-game leader zespołu HooXi został przesunięty na ławkę rezerwowych, a w jego miejsce wszedł właśnie snax. Zespół na papierze teraz wygląda bardzo dobrze. Oprócz postaci, których już wymieniłem, drużyna posiada w swoim składzie trzech graczy, którzy dostali wyróżnienia za top 20 esportowców HLTV w 2023 roku. Są to oczywiście bracia Kować, czyli Niko i Hunter oraz jeden z najbardziej bystrych snajperów na świecie, czyli m0NESY. Drużyna w tym składzie zagrała razem dopiero jeden turniej, a dokładniej 4 mecze, ale w tym line-upie widać ogromny potencjał. Na samym początku wygrali z drużyną The Mongols z wynikiem 2-0, potem wygrali na rozpędzony Spirit 2-1. Donk, który zazwyczaj ma potężną formę w grze na G2, niestety nie był tak dobrze widoczny. Potem w półfinale wygrali z rosyjskim Virtus.pro 2-0 i na koniec w finale niestety już nie podołali. Po bardzo dobrej walce przegrali na Navi 2-1, natomiast był to ich pierwszy turniej w tym składzie i uważam, że i tak pokazali ogrom talentu i skalę swoich możliwości. Co do gry Snaxa, jest on oczywiście kapitanem całego zespołu, na pewno w wielu decyzjach pomaga mu również bardzo doświadczony trener Taz, z którym znają się jeszcze za czasów Virtus.pro i pomimo wieku widać w nich nieustanną wolę walki. Wiele decyzji jest słusznych, nie każde są oczywiście trafne, bo niekiedy ciężko na pewno przewidzieć, jaki ruch wykona przeciwnik i sama gra na takich turniejach jest często bardzo mocno spekulacyjna, ale uważam, że kieruje on drużyną zdecydowanie lepiej niż jego poprzednik HooXi, no i oczywiście w samych statystykach również nie można mu wiele zarzucić, porównując właśnie jego poprzednika. Snax niejednokrotnie pokazywał nam, że potrafi dobrze strzelać i równocześnie dobrze kierować drużyną, przez co nawet w trudnych klaczach dalej pokazuje świetną formę. Tutaj możecie zobaczyć właśnie akcję 1 vs 3 z ostatniego meczu ze Spirit.
Walczyć o zwycięstwo. Namierzony Shiro, snax nie chce tutaj rezygnować. Słyszeli headshota, ale ten headshot tylko za kilka punktów życia. No i snax cały czas w natarciu, cały czas wierzy, że może tutaj w tym klaczu powalczyć. Popatrzmy, jak to chce wymyślić. Janusz, kolejne trafienie! Snax 1 na 1. Znowu Janusz jest głodny. Sam na trzech przed momentem, teraz dwóch rywali przed nim. No i do czego będzie zdolny?
40 sekund do końca. Bomba leży w BS-ie. Shiro cały czas ze silosami. On z Kevlarem. Snax również. Troszkę więcej HP ma Shiro. Ale to snax w tym meczu był lepszym zawodnikiem. Zerkał w stronę pleców. Teraz chce wyjść na rywala. Snax wygrywa tego klacza! Proszę bardzo! Wielkie jabłko jest głodne!
Snax ma już na karku 31 lat. Wiek generalnie nie jest tu jakimś wielkim wyznacznikiem co do jakości gry, natomiast można zaobserwować, że gracze po 30 roku życia często przechodzą już na rolę in-game lidera drużyny lub po prostu na rolę trenera. Ile snax będzie grał w G2 i czy to będzie jego ostatni etap w karierze, to już oczywiście ciężko mi stwierdzić. Tak jak już mówiłem, dalej widzę w nim jeszcze młodego wilka i jednocześnie weterana z wolą walki. Widać, że gra dalej sprawia mu multum przyjemności i chciałbym, żeby pozostał w CS-ie jak najdłużej. Na pewno wszystkie lata esportowej kariery Snaxa to historia o determinacji, pasji i nieustannej walce o swoje marzenia. Dzięki wielkie za obejrzenie do końca, jeżeli taka forma materiałów przypadła Wam do gustu, strzelcie łapkę w górę, zostawcie pod filmem jakiś komentarz i nie zapomnijcie o subskrypcji, jeżeli jesteście nowi. Do następnego i siemanko!